Te pięćdziesiąt centymetrów w łapie raczej nie jest jakimś niesamowicie odległym celem. Brakuje nam tylko kilka centymetrów i praktycznie dwa tysiące dwudziesty szósty czy lekko później i będziemy to już mieli. To byłby w miarę taki spoko wynik, nie za dużo, nie za mało. I jak już dobijemy do tego dziewięćdziesięciu kilo czy jakiegokolwiek celu wagowego my tam mamy, to będziemy szli na redukcję, czyli po prostu zaczniemy trenować w trochę inny sposób i oczywiście jeść mniej niż to, co jem teraz. I też zaczniemy robić cardio. Dawno cardio nie robiłem, a naprawdę lubię robić cardio, bo wcześniej biegałem jeszcze i nie tylko te bieganie się przyda na redukcji. Szkoda, że moja siłownia nie ma schodów i nie wiem, czy wiecie, o jaką maszynę mi chodzi, ale moja siłownia nie ma tych schodów, co nie? Byłem na jednej, gdzie jednak mieli te schody. Zrobiłem tam sto ileś pięter i ogólnie jeżeli moja siłownia by to miała, oprócz bieżni, jak już będziemy na tej redukcji, to te schody byłyby dosłownie idealne. Tylko jeszcze się muszę dowiedzieć, która siłownia w moim mieście je ma, bo w sumie nie będę biegał półmaratonów tak jak kiedyś. I to jest dopiero jeden cel. Jeżeli chodzi o drugi cel, to myślę, że tutaj się skupimy na szkole, bo mówiłem, że chciałbym mieć ten czerwony pasek, no i ten czerwony pasek na pewno będę miał. I tak jak mówiłem w tym filmie, że będę miał szóstkę, to tak tą szóstkę miałem. No i miałem sprawdzian z tego angielskiego i napisałem go jak zwykle na szóstkę. I jeżeli się nie mylę, ani razu jeszcze nie dostałem niższej oceny niż szóstkę. Zobaczymy, przez ile tygodni, miesięcy się uda to utrzymać. Chociaż wątpię, że długo, bo mnie na niemieckim dojadą. I teraz wam mówię, na sto procent na końcu roku szkolnego, jak już dostanę to świadectwo, może być trochę później, to na sto procent tam będzie szóstka z angielskiego. No i mam nadzieję, że na końcu roku szkolnego, jak już dostanę to świadectwo i wam je pokażę, to tam też będzie ten czerwony pasek. Z tego co wiem, to drugi semestr będę miał na drugą zmianę i dlatego jak już będę jechał na siłownię, to prawdopodobnie tak koło piątej, piątej rano, bo nie otwierałem tą siłownię szóstej i przez następne kilka godzin będę miał właśnie wolne. Myślę, że po prostu będziemy chodzili wtedy, kiedy nam się będzie podobało, bo to dla mnie nie ma znaczenia, czy to jest piąta rano, czy to jest szesnasta, czy siedemnasta. Na pewno też będzie to wszystko łatwiej połączyć, jak będziemy chodzili na siłownię od stycznia, bo będę miał konkretne godziny, kiedy idę na siłownię, kiedy idę do szkoły, kiedy wracam do szkoły i tak dalej. No i też filmy powinny być częściej oraz powinny być dłuższe, bo na siłowni będę w stanie nagrywać dużo więcej niż jestem tutaj teraz w stanie w domu nagrywać. Ten semestr, w, ta pierwsza zmiana w tym semestrze, jaką miałem, nie była aż tak wcześnie. Myślałem, że to będzie od szóstej rano do którejś tam, ale jednak dużo częściej miałem od siódmej czy ósmej.
Także obstawiam, że druga zmiana będzie po prostu od dziewiątej do dziesiątej, może nawet do jedenastej, zobaczymy. I jedyny minus to prawdopodobnie to, że będę kończył szkołę wieczorem, czy tam koło szesnastej, siedemnastej, jak się już będzie ciemno robiło. Za kilka miesięcy będą święta, to z tego też porobimy sobie vlogi i nie wiadomo jakie filmy. Chciałem, żeby te filmy z świąt były po prostu dużo dłuższe niż to, co normalnie jest, czyli od dziesięciu. Bym powiedział, że nawet więcej niż dziesięć minut postaram się zrobić, jeżeli już będziemy mieli te święta. Tak, dwudziestominutowe filmy, jeżeli będę mógł. Fajnie by było te święta nagrać, bo zawsze nie nagrywałem jakiegoś specjalnie. Myślę, że tam ostatni film, jaki zrobiłem z Wigilii, bo my tam coś trenowaliśmy przed tą Wigilią, to miał prawie dziesięć minut. I w sumie mogłem to lepiej wykorzystać, że akurat były święta i mogłem nagrać więcej. Dlatego teraz jak będziemy mieli jakiekolwiek święta, czy za kilka tygodni, czy za kilka miesięcy, to też to wykorzystam. Szczególnie jak będziemy chodzili na siłownię. To jest, myślę, że to będą jedne z najlepszych filmów w tym roku. No i tak na początku tego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Będziemy w stanie tak dużo więcej nagrywać, to będzie niesamowite. Myślę, że święta będą najciekawsze. Na pewno z tego długie filmy porobimy. No i też, żeby te filmy wychodziły tak koło właśnie dwudziestej w tą noc, kiedy te święta będą. I myślę, że to będzie idealne. W ogóle ja się jeszcze pouczyłem dzisiaj, chciałem to nagrać, żeby wam pokazać tak mniej więcej. To w sumie nawet nie było uczenie się, bo ja tam coś pisałem po prostu. Nie pamiętam dokładnie, co to było, ale musiałem tam coś napisać. To chyba było jakieś zadanie, no bo nie pamiętam. No ale myślałem, że po prostu uczenie się przed kilkanaście godzin przed tym sprawdzianem było po prostu no niepotrzebne. Już i tak się niczego nowego nie nauczę. No i pograłem w Minecrafta, bo i tak nie miałem nic do roboty. Z tego też prawdopodobnie będzie jakiś większy film, bo zrobiliśmy dużo progresu na tym głównym świecie, na którym nagrywaliśmy wcześniej. I pewnie to dołączymy do jakiegoś filmu innego. Dobra, widzimy się prawdopodobnie w następnym filmie, także do następnego.